No i zobaczcie, kierunkowskaz teraz. Po wyłączeniu kierunkowskazu, czyli przestajemy, wyłączamy kierunkowskaz, kończymy manewr, gaśnie pomarańczowe, znowu zapala się białe. Lampy skończone, czarne wnętrze, zamontowana soczewka, listwa L E D na dole. Zobaczcie, po uruchomieniu jest ta taka funkcja przywitania. Ma też funkcję kierunkowskazu, jeżeli chcemy. Tutaj chcemy akurat, także po włączeniu kierunkowskazu te białe światło gaśnie, a L E D zaczyna mrugać na pomarańczowo. Może mi się to uda pokazać. Tam jest.
Musiał dojść tam gdzieś.